Kiedyś jak sobie rozważałem i tą Ewangelię, i Ewangelię odnośnie niewidomego pod Jerychem, nie, Bartymeusza, to zobaczcie, że ci ludzie nie widzą od urodzenia. To znaczy przeżywają świat na określony sposób. Przez dotyk, przez słuch, przez węch. Nie mają tego zmysłu. I nagle ktoś przywraca im ten wzrok, nie? Tu się dokonuje totalna rewolucja. On na nowo musi się nauczyć przeżywać życie, przeżywać świat. Dostał nowy zmysł, który tak dokonuje całkowitej transformacji jego, jego życia. Można powiedzieć, traci dawną tożsamość i musi się nauczyć na nowo przeżywać nową tożsamość. I myślę, że bardzo podobnie jest w doświadczeniu, kiedy człowiek wchodzi w to takie głębokie rozczarowanie Kościołem, kiedy odkrywa ten cień, kiedy widzi, że to nie jest idealna wspólnota, przejrzał na oczy i zaczyna się uczyć na nowo tego życia. To jest szalenie trudne. Nie?